Dobrze, dzień dobry, dzień dobry. Marcin Zakryjowa zamyka bramę. Zamyka kangura. Tu mamy... Gdzie to jest? Przebieg mamy 57 tysięcy. Wyzerujemy. O, na zero. Bo teraz jedziemy w delegację na wymianę akumulatorów w ciężarówce.
Czekaj, zadzwonię.
Marcinek, ja, samochód przygotowany. Jedziemy pomagać ludziom. Dobrze, paliwko zatankowane na BP. O. O. To nam weszło 30 litrów. Bo w Polsce troszeczkę taniej tankować, jak w Niemczech. Tu jedzonko mamy na dróżkę. O, bo prawdopodobnie długo będziemy jeździć. W jedną stronę mamy około 300 km. A teraz mamy godzinkę w prawie pół do siódmej. Dobrze. Marcinek już idzie i będziemy jechać. Już jesteśmy na niemieckiej stronie. Widać pełno wiatraków. Widać zachód słoneczka. Niestety nas policja zatrzymała do sprawdzenia dokumentów.
I co się bardziej stało? Za przepisowo jechaliśmy czy co?
Tak, przepisowo, ale tam przy granicy ta straż, służba celna chyba nazywa się, zgarnęła na bok, sprawdzili dokumenty, czyli dokumenty na samochodzik, nasze dokumenty, wszystko u nas było dobrze.
Co wieziemy?
Co wieziemy, czy no, dokąd jedziemy, czy paliwo mamy, pytali.
Dokąd jedziemy?
Ale nic, wszystko jest dobrze. Troszeczkę jesteśmy opóźnieni, bo teraz mamy pół do ósmej, a jeszcze mamy ponad 200 km jechać.
Opóźnieni.
Czyli tam zajedziemy na noc i robota będzie taka w nocy, jak nocne marki.
Za 1 kilometr zjedź w prawo.
No, dokładnie 229 km pokazuje. Dobra, my sobie jedziemy spokojnie. Zostało nam do celu jakieś 10 km. Godzinkę mamy dziewiątą, czyli 21, na dworze jest ciemna noc. Droga nieoświetlona w ogóle i gdzieś po prawej stronie będzie ciężarówka. Będziemy ją szukać, tam będziemy w ciężarówce wymienić akumulatory. Dwa byki takie duże. Dobrze, znajdziemy, to pokażemy.
Szukamy tu ciężarówki zaraz. Tam samochody jeżdżą. Taka ciemna, no, że nic nie widać.
Dobra.
To Marcin idzie.
Co to tak świeci?
Lampeczka.
To chyba ten tu, nie?
No.
Tak?
Tu pod naczepą.
Ty. No. A co on tak siedzi nisko? O kurwa.
Cicho, cicho.
Dobry.
O matko kochana.
Co on tak kurwa siedzi? Nie da go się podnieść?
No właśnie się nie da.
Pierdolony.
Wszystko mi wysiadło.
A my kurczę, żeby tego, ten Straż Graniczna nas zgarnęła,
Dobry.
Tak?
dokumentów nie mieliśmy, trzymali nas tam.
Tak?
Mówią, że mandat. Ja mówię, jak mam w telefonie? No.
Ale co, dowód osobisty, tak?
No, dowód chcieli, no.
Mówię, podnosiłem tutaj, mogę jeszcze trochę podnieść do góry, nie?
No.
Naczepę.
Bo nie da się odczepić i podjechać do przodu.
Nie da się.
No jak? Nie ma pojęcia. Byśmy musieli przyłożyć, żeby odpalić silnik, nie?
Ja bym musiał podnieść do góry, nie? Bo nie, w ogóle pilot mi nie działa, nie?
I co, jest załadowany?
Lekko mam. 4 tony.
Zaraz zobaczymy, przyniesiemy lampę.
Mleko, o, to my stąd nie wyjdziemy.
No, zaraz zobaczymy, dobra. Cześć, widzisz, tu lampa jest. Poczekaj.
Ty.
Nie, no, pokaż mi tu Wadi. Ja zobaczę, czy są...
Ja porozłączałem już, nie? Ale...
Czy może dotkniemy i odpalimy silnik, nie?
Ale to co, w czasie jazdy zgasł czy jak?
Tutaj! <laughs> Stanąłem na dzikusie, żeby pójść się odlać, kurde, i się odpalić, nie?
Dobra, a gdzie te mostki są?
No to wszystko jest.
Tam obok leży. O.
Wszystko jest.
Gdzie ty widzisz?
No tam gdzie co, o, to mostek, no.
No, a i ten tu.
No.
Ty to może go odpalimy.
Tak.
Nie, nie odpali się?
Nie odpali.
Ty to może daj nowe akumulatory włożymy. Później ono odjedzie, to klemy wymienimy.
No i tutaj jeszcze ten kabel, nie? Ten kabel był tu.
Dobra, to kabel to. Ty, bo tu patrz, nie uniesiemy tak, żeby wyjąć te akumulatory, nie?
No ale jak tego pierwszego wyciągniemy, to później tego, no to później tego drugiego wyciągniemy.
Tego? <laughs> Kury.
Ważne, żeby tymi słupkami nie dotknąć tu budy. Bo będzie ogień.
No.
No właśnie.
No dobra.
No to można zaizolować.
Kapselki, kapselki.
Nie, mamy kapselki, dobra.
To można zaizolować.
Dobra.
Dobra, idziemy tu samochód tu. Dobra.
Przede mnie wiecie, tam jest miejsce, nie?
Chyba tu, no, dobra. Idziemy. Ale wyzwanie. No, ale...
Wyzwania gęstości, Marcin.
O ludzie.
Dobrze, Robert mówi, że przyjedziemy w sobotę, bo dzisiaj mamy czwartek.
No. Tu jakiś wąż leży. <laughs> Zgubił się paliwo. Dobra, wsiadamy.
Dobra, na razie wyłączam. Jak będzie coś ciekawe, to pokażemy wam. To co, tu przyjeżdżasz?
Co?
Tu na bok przyjedziesz?
No tam jadę.
To dawaj.
Powiem wam, że robota nie z lekkich. Zaraz to Marcinek podjedzie bliżej. Tu pod ciężarówkę, żeby narzędzia były bliżej nosić. Nie, w ciemności słabo co widać, to chyba jak zrobimy robotę, na bieżąco coś ciekawego pokażemy. Bo tu po prostu trzeba mieć cztery ręce. Dobra, Martin tu chce wjechać. Dobrze, to trzymajcie się. Będziemy wam na bieżąco wszystko pokazywać. Dobrze.
Co tu się dzieje?
Nie wiem. Akumulatory wymienione. Klema zrobiona. Mostki wszystko przesmarowane. Ty, odpala!
Dobra, idę po miernik.
Tu na łapach stoi w razie czego. Jest zabezpieczony. Fajna robota. Tak można pracować. Zaraz Marcinek jeszcze.
Jak napompuję powietrze, to podniosę do góry, nie?
Dobrze.
Czekaj, zaraz przestawię. Dobra, jest. Czekaj, ja tu przytrzymam. Jedno minus. Ile mamy tam ładowania?
27,4. Jest dobrze. Prawie 14 V ładuje. Teraz powietrze pompuję na czepę, żeby podnieść.
No bo zobacz, koła. Dobra.
Dobrze, jest super. Pokaż.
Teraz jeszcze muszę przykręcić ten.
No. Tu jeszcze mamy takie graty, przykrywka. To zrobimy. I tam jeszcze trzy kabelki poprawimy panu. I będzie dobrze. Dzień dobry, dzień dobry w nowym dniu. Marcinku, to co, wjeżdżasz? Co tam wynosisz?
Idziemy, wam pokażę akumulatorki. Bo wczoraj była taka ciemna noc jak w brzuchu.
Wadia, jak się stało, tak to stało, że ty tu, ja tam.
A ja nie wiem, jak to tak...
Gdzieś ty był?
Gdzieś ty był?
Czekaj, muszę zabrać skrzynkę do kankra. Czekaj, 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 czekaj.
Pokaż mi tego słupka.
Gdzie jest słupek? Czekaj, zaraz zobaczysz. O, to trzeba zabrać. Czekaj, zaraz pokażę. Zobaczymy. To ten, czy w tamtym?
Ten. Dziurę wypalona.
Tak.
Na słupku. Może słabo widać, ale coś widać. Czyli wymieniliśmy klemę tam w ciężarówce, akumulatorki dwa nowe. Ten to jest w miarę dobry, to ten pan prawdopodobnie zabierze, go nam przywiezie jakiegoś drugiego na podmiankę, a ten to do utylizacji jest.
A, grzechotki tylko nie ma, to zakazany.
A my dokładnie byliśmy gdzieś tam obok Rostocku w Niemczech. I tu najechaliśmy 554 km. Późno w nocy wróciliśmy, ale ludziom trzeba pomagać. Także wszystkim podróżującym życzymy dużo zdrówka, miłych podróży. Marcinku, i na koniec co zawsze mówimy?
Pozdrawiamy wszystkich naszych widzów, którzy nas chcą oglądać.
I wspierają.
Co my tam wygadujemy, ta.
No. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie swoje komentarze. A my będziemy narzędzia nosić i porządki robić.
Wszystko dobrze, panie. Kangur już jest przygotowany.
To trzymajcie się, pa.